Za 15 druga ja już wjechałem na Zgorzele, na Jędrzychowice w sumie. Tu na myjnię wjeżdżam teraz. Muszę umyć auto i później pojedziemy na ten. Gdzie? Na Krzywą zatankować i na parking. W sumie dobrze poszło przez te Niemcy dzisiaj. Żadnego korka nie miałem, kurczę. Tylko takie malutkie spowolnienie przed Chemnitz. Ale tam była zwężka do jednego pasa, bo coś grzebali. A tak to wszystko szło na bieżąco, kurde. Godzina, półtorej godziny pauzy zrobiłem na Hochlandzie. Zjadłem śniadanie, byłem się wykąpać. Moment.
A few moments later.
A bo telefon miałem, kurczę. A, nie kolejka jest niestety. I to jeszcze jaka, kurde. Nie wiem, czy sobie nie darować tej myjni. On już jest tak brudny, że wypadałoby naprawdę wjechać. Kurczę, z 15. O 15 będę tam. Tu stracę godzinę, to będzie 16. Dobra, pojedziemy, wjedziemy. Dobra, wjeżdżamy tu i będziemy dalej śmigać.
The next day.
Witam serdecznie w czwartek. <clears throat> Za 10 szósta. No i zaraz będę na firmie, bo na szóstą mam być. Tak kombinowałem wczoraj, żeby wkleić 11 godzin pauzy jeszcze, żeby na dzisiaj mieć tą 15. Bo dzisiaj też robotę mam już do Gniewkowa pod Toruń. No ale się nie udało, dlatego że nie miałem gdzie stanąć. <clears throat> A kurczę na myjni. <clears throat> Kurde, na tej myjni straciłem półtorej godziny. Za godzinę stałem, kurde, w kolejce. A później jeszcze, kurde, 40 minut mycie, około tam 40 minut. No i tutaj już nie było możliwości zrobienia. No co tu jest 25 ton, kurde, za 300 metrów, a ja mam jeszcze o 700 metrów.
O kurde. Ale już firmę widzę. Taką dróżką trzeba dojechać. No i nic, to dzisiaj dziewiątkę zrobiłem i będę tutaj przed szóstą. Tak bym był, jakbym stanął wcześniej i zrobił 11, to bym kurde był w pół do siódmej. Tutaj jakoś chyba się nie można spóźniać. <clears throat> Nie pozwalają się spóźniać tutaj. Więc musiałem wykorzystać ostatnią dziewiątkę dzisiaj. No ale zaraz jesteśmy na firmie. Później jedziemy załadować do Bonduela. Nie wiem, gdzie to jest. Nie pamiętam. Znaczy ja wiem, gdzie to jest, ale nie pamiętam tej nazwy miejscowości. I będziemy jechać do Gniewkowa. Dobra, ja sobie tutaj wjadę. Tutaj, czy to jak, gdzie to się wjeżdża, kurczę? NOREX. No tutaj, nie? Dobra, tu są rampy. Parking tir, dobra. Ciekawe, czy mnie tutaj wpuści ktoś teraz.
A few moments later.
Ktoś idzie, coś się spytać.
Dzień dobry, z Hiszpanii, tak?
Tak, Barcelona, no.
Proszę się ustawić pod bramą numer 6, nie? Pan tu był już, nie?
Nie, jeszcze nie.
Pod bramą numer 6, tak jak są wyznaczone linie tutaj, nie?
No.
Tam pod szóstką też są wyznaczone linie, tyłem. Otwieramy dwa boki i zaraz będziemy rozładować. Może pan mi już dać papiery, ja już zacznę działać.
Dobra, dobra. To jest jedno. Jeszcze CMR-ka, nie? Proszę.
Dobrze, dziękuję.
Dzięki. Czyli, ale tyłem, tak? Do tej bramy?
Tyłem, tak.
Dobra. No dobra. Dwa boki, ja pierdzielę. Myślałem, że rampą się zdejmie, ale niestety. Niestety, moi mili, będzie dwa boki. Trzeba roztworzyć. Dobra, ja widzę. No nic, trudno, co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, panie? Gdzie te linie są, bo ja ich nie widzę teraz. Aha, dobra, tutaj. Tutaj są te linie, panie.
Kurwa, dwa boki. Ja pierdzielę, już będzie gimnastyka od rana. No i co wy na to? Dobrze, co? No.
A few moments later.
No i siódma, a ja już rozładowany, słuchajcie. Oj, gimnastyka była, no ale dobrze, kurczę. Co tam? Tempo też zajebiste, bo kurde, no widać, że chyba nie przeciągają struny. A powiem wam, że firma, no mega firma jest, kurczę, pieczone. Tych aut mają sporo. Jeżdżą do Hiszpanii, tam przywożą te wszystkie kurierki swoje, tam zbierają z Hiszpanii do magazynu i z magazynu odbierają te ciężarówki. Kurde, powiem wam, że zaplecze dla kierowców i ten kibel taki czyściutki, wszystko, kurczę, naprawdę. Ci ludzie tacy mili, fajni, konkretni. No naprawdę, jak wam powiem, że jestem pod wrażeniem tej firmy. Oni tutaj chyba w podwójnych obsadach jeżdżą do tej Hiszpanii. Dobra, a my jedziemy do tego Bonduela, tam mamy 9:10 okienko, ale będziemy na 8, zobaczymy, czy nas załadują. Jak nas załadują, to od razu walimy do Gniewkowa. W Gniewkowie mamy zrzutkę do godziny 20. Takie są ramy czasowe. No i stamtąd już do domku pojadę, nie?
A few moments later.
Ojeju. 11:37. Wyjeżdżam z załadunku. Wyjeżdżam z Bonduela, słuchajcie. 3 godziny i 5... 3 godziny i 20 minut stałem pod rampą. W sumie nawet to dobrze, bo... Znaczy, dobrze i niedobrze, no bo gdyby załadowali od razu, to też bym wyjechał, ale te 3 godziny wydłuży mi trochę czas pracy. Będę miał o 2 godziny dłużej, będę mógł pracować, to będę mógł skrócić kolejny dzień. Znaczy kolejną pauzę będę mógł skrócić, czyli wykorzystać dziewiątkę, której teoretycznie już nie miałem. Co za tym idzie, będę mógł pracować dzisiaj 2 godziny dłużej. To mi trochę bezpieczeństwa daje, jeśli chodzi o rozładunek i dojazd do domu. Także wyjeżdżamy i ja mamy w tej chwili, już pokazuję na 15, że będę. Dobra, ty się zamknij. Ty jesteś, kurde, niepotrzebny tutaj w ogóle, gościu.
Ja myślałem, że ubiłem te muchy, ale nie. Nie ubiłem, dopiero teraz. No dobra. Jadę troszkę inną drogą niż tutaj mi pokazuje, że mam jechać. Będzie chyba troszkę szybciej. Jedziemy przez Inowrocław, a nie przez Bydgoszcz. O Boże. Ale dziury. Dobra, i teraz jeszcze rozładunek mamy w Bonduelu, ale w Gniewkowie. Jakieś tam słoiki, puszki. Przetwory po prostu, owocowo-warzywne, jak to w Bonduelu, nie? Także jedziemy tutaj sobie 32 na Poznań, no i później Gniezno i Inowrocław i mam nadzieję sprawnie dojedziemy. 14:20. A ja już w Gniewkowie. Teraz kurde tutaj nawigacja coś pokręciła, bo mi kazała mi wcześniej skręcić, ale przecież tam ja nie mogę tamtędy jechać. Muszę dookoła tutaj walić. Tak mi się wydaje, no nie wiem, kurczę. Bo to jest takie malutkie miasteczko, do którego tak, no nie z każdej strony można wjechać. Tu jest już 1,5 kilometra. Mi się wydaje, że tutaj będzie chyba najprostszy dojazd. No jakiś tam dojazd musi być, prawda? No, tu też jakiś znak stoi, ty. Ale nie, to dotyczy tego wcześniejszego skrzyżowania. Tego tutaj. No, a my sobie jedziemy normalnie na drogę wojewódzką. Droga wojewódzka na Dąbrowę Biskupią, tak? Tak. 246. I ja tutaj mogę wjechać sobie. Tędy. Po co ja ten kierunkowskaz tak wcześnie włączam? A ja to albo nie włączę w ogóle, albo włączę za wcześnie. No, ja sobie jadę tu. O, widzicie? Taka sytuacja. To za chwilę będę na miejscu. 900 metrów.
Ale słońce razi. Pod tą rampę jak wjeżdżałem tam, kurczę, w tym rucho, jak to było? Rucho coś tam. Ruchocin, Ruchocewo? Nie, nie wiem, nie pamiętam. Kurde, no tak świeciło słońce, że no nie byłem w stanie podjechać w ogóle. Tu jak zasłoniłem sobie tutaj roletkę na oknie, no to nie widziałem w ogóle kamery, nie? Bo ona jest tak usytuowana ta roleta, że jak ją zamknę, no to zasłania mi połowę tej kamery, no. I to takie jest bezsensowne. Kurde, ale te drzewa były, ja pierdykam na styk. No dobra, i to podobno tu. Podobno. Okej. O, samochodów ile. Ja cię pierdykam. Ciekawe jak to będzie. Z tym rozładunkiem. Nawet nie ma jak stanąć. Tu widzicie jaki, co to jest? Coś tu przywiózł jakiś rolnik, coś. No co, wypadałoby chyba iść się zarejestrować, co?
A few moments later.
20 po piątej. A ja już w Łubiczu jestem. Czyli dojeżdżam do domu. Za 4 km będę na parkingu. I co, moi mili, rozładowałem ten Bonduelle cały, ale tam były cyrki z awizacją. Gościu, kurde, nie mógł znaleźć awizacji, kazał mi iść do biura, nie? No, spytał mnie numer rejestracyjny i kazał iść do... A, no spytał mnie numer rejestracyjny, mówi, że... No ale pan nie ma dzisiaj awizacji. Nie ma pana na tym, w harmonogramie. A ja mówię, ale to jest towar z Bonduela. Przerzut. Ale nie ma pana w harmonogramie. A jutro jestem? Nie, też pana nie ma. No to musi pan iść do biura, mówi.
Bo chyba sąsiad jedzie. Ale nie. Chyba tak. Chociaż nie. No i słuchajcie, no i ja mówię, no dobra, to idę do biura. No to poszedłem do biura, mówię, wie pani co, do logistyki, 300 metrów dalej, nie? Ja mówię, wie pani co, no przyjechałem z tego Ruchocina i nie mam awizacji. No jak pan nie ma, nie? Przecież my czekamy na pana, nie? No ale no pan w tym nie może znaleźć. No jak nie może znaleźć, no? No pan jest na konserwach, nie? No bo są, wiecie, mrożonki w Bonduelu i konserwy, no ja byłem na konserwach. A on szukał na mrożonkach, nie? I do mnie mówi, a to skąd ja miałem wiedzieć, że pan jest na konserwy, a nie na mrożonki? Panie, mówię, to ja mam panu mówić, gdzie pan ma mnie szukać? Ja podaję panu numer rejestracyjny, bo o to pan zapytał i to jest wszystko i nic pan więcej się nie pytał, nie? No trzeba było mówić, że pan nie przyjechał chłodnią. Ja mówię, a jakie to ma znaczenie, czym ja przyjechałem? Pytał mnie pan o to, jakim samochodem jestem? Co i jak? Czy numer rejestracyjny pan chciał? No nie, no to przecież ja nie wiedziałem, że pan jest na konserwy, nie? A nie na mrożonki. Ja myślałem, że pan jest na mrożonki. I ja pana szukam w mrożonkach. Żenada, nie? Ja mówię, to ja mam panu mówić, gdzie pan ma mnie szukać? I chodzić za pana do biura i tak dalej. 15 lat tu robię i pierwszy raz towar przyjechał z Ruchocina, czy tam, jak to się nazywało, już nie pamiętam, na konserwy, a nie na mrożonki. Ja myślałem, że pan jest na mrożonki. Ja mówię, bo 15 lat nikt nie przyjechał na konserwy z tego. Kurde, jak to się nazywało, bo już mnie wkurza to, że nie pamiętam. Ruchocice. No. Z Ruchocic. Z Ruchocic to zawsze na mrożonki przyjeżdżali. 15 lat tu robię. Pierdolę, normalnie szok. Także słuchajcie, ja jestem już pod domem. Zapnę ten pas, bo tu będzie dzwonić. W poniedziałek wyjeżdżamy, bo już mam robotę. I w poniedziałek jedziemy do Bydgoszczy się załadować i będziemy jechać do Francji.
Ładujemy się w Bydgoszczy do Francji o 2 w nocy. Z niedzieli na poniedziałek o 2 w nocy. Bo jest wtorek święto w Polsce, więc trzeba w poniedziałek z Polski wyjechać. No i tyle, nie? W Niemczech można jechać, we Francji nie można, więc do Francji będę mógł wjechać dopiero w środę o północy, a na 5 rano w środę mam awizację.